Jedną w sumie z pierwszych lekcji, którą uczy się każdy na S I, albo w zasadzie nie tylko na S I. Kurwa mać, ale chujowo mi to odstaje. Pomyśleć, że, to, że jeszcze chcę dawać jakieś rady, kurwa. Jedna z pierwszych lekcji, której uczy się w sumie każdy z nas, to jest to, że powinniśmy zacząć doceniać jakieś drobne rzeczy. A w sumie łatwo to powiedzieć i ciężko zrobić, nie? Jak zacząć doceniać jakieś przyjemne rzeczy? W zasadzie to fajnie jest zacząć od czegoś, co znamy. Dużo osób zaczyna w zasadzie od inspiracji wziętej czy to z serialu, czy to z filmu, czy to z gier. I ja jestem osobiście osobą, która bardzo broni doświadczania i konsumowania rzeczy niektórych, bo wśród tego całego gówna, bo to jest niezaprzeczalnie jest takie gówno, które absolutnie nie służy nam w żaden sposób, to jest dużo takich perełek, które warto doświadczyć. Na przykład przykładem jest... E... się zawiesiłem, kurwa. Jest e, Avatar, ale pierwszy Avatar. I w zasadzie to mogę tylko zawdzięczać swojej narzeczonej, że faktycznie to zobaczyłem, bo prawdopodobnie sam nigdy bym tego kurwa nie obejrzał. E, I dzięki temu pozna- poznałem postać Iroha, czy tam Airo, nie wiem jak to po polsku nawet powiedzieć, Airo. Wujek Zuko, wujek antagonisty, później jednej z postaci, mniejsza o to. Jeżeli naprawdę was to interesuje, to możecie to obejrzeć i o, o tej postaci ogólnie chcę sobie pogadać kiedy indziej, bo to jest w zasadzie symbol męskości jak dla mnie. Ale jedną z rzeczy, którą on przedstawia, to jest właśnie cieszenie się z drobnych rzeczy i docenianie tego wszystkiego, bo w zasadzie prawdziwy facet, w zasadzie osoba każda, która chce się cieszyć życiem porządnie, powinna potrafić docenić takie drobne rzeczy w życiu i docenić kompleksowość tego. I w zasadzie dla mnie ciężko było to wprowadzić, bo nawet jeżeli widziałem, było mi to mówione, bo to jest oczywiste, bo to się wspomina o tym w zasadzie cały czas, w szczególności jeśli chodzi o S I, o tym się mówi non-stop, ale no może nie non-stop. Mam wrażenie, że trochę moja własna narracja mi tutaj wybiega przede mnie. Ale to, co wprowadziło u mnie umiejętność doceniania drobnych rzeczy, to było wino, mimo że to brzmi bardzo dziwnie, bo w zasadzie praca, praca z tym alkoholem dosyć sprawiła, że zacząłem doceniać wiele rzeczy. O, zobaczymy, jak często będę się kurwa bawić jakimiś rzeczami, ponieważ to jest, nigdy nie potrafię normalnie, nie, nie wiem, co mam robić z rękami, kiedy mówię i mi się kurwa latają, bawię się wszystkim, podczas wywiadów tego nie widać, ale na pewno słychać kurwa, na przykład podczas rozmowy z żurem, jak się non-stop czymś kurwa... Jak dzięki winu zacząłem doceniać Drobne rzeczy. Wino jest dosyć ciężkim kawałkiem chleba, jeśli chodzi o alkohol, bo można je pić jak najbardziej. Są tak zwane table winy, są daily winy, w zasadzie to samo, które pijemy po prostu. Mają być przyjemne, mają być lekkie, to dużo win hiszpańskich, dużo win e, izraelskich jest takich, żeby właśnie je po prostu wypić i to wszystko. Ale na przykład, jeżeli weźmiemy sobie jakieś droższe albo lepsze wino, to w zasadzie, żeby je docenić tak porządnie, to trzeba naprawdę przysiąść. Nie mam jak to... A nie, mam. Docenienie wina jest dosyć skomplikowaną rzeczą, no bo akurat tutaj mam kieliszek do czerwonego. Chyba jednak muszę trzymać, bo mi światło będzie się odbijać i to będzie nieładnie na kamerze wyglądać. Żeby docenić wino, no to nie dość, że nalewamy sobie w zasadzie niedużą ilość, bo nie próbujemy się najebać, tylko próbujemy spróbować czegoś. Zaczynamy mieszać. Aktualnie to już jest dla mnie automatyczne, ale mieszamy sobie to, co jest, to, co jest w kieliszku, żeby jakoś to, żeby napowietrzyć. Właśnie, kurwa, napowietrzyć. Trzeba coś robić, oprócz tego, że nalejesz alkoholu do kieliszka i musisz, możesz to wypić. Więc co dalej? No, bierzesz niucha, nie? No właśnie. Wąchasz. Wciągasz to powietrze, które się, które się wymieszało z tym winem. Akurat to śmierdzi jak szafka niemyta <laughs> od dłuższego czasu. I właśnie próbujesz docenić te wszystkie aromaty, a że w większości prawie na pewno nie masz wyćwiczonego nosa, ja nie miałem wyćwiczonego nosa, musisz jakoś nauczyć się rozpoznawać te aromaty. Ba, wydaje się, że nawet rozpoznanie truskawki, maliny byłoby dosyć proste, bo na bank jedliście, ja jadłem wiele takich owoców w ciągu swojego życia, a jednocześnie nie potrafiłem rozpoznać nawet tak prostych aromatów w winie. Zacząłem testować, zacząłem się uczyć. Mianowicie ćwiczyć nos. No właśnie, ćwiczyć nos. Można, ćwi- można ćwiczyć bicka, można ćwiczyć klatę, umysł też można ćwiczyć. O, dobra, kubki smakowe można nawet ćwiczyć, ale o ćwiczeniu nosa nigdy nie słyszałem i w sumie zacząłem to praktykować. Jeżeli idę na zakupy, na przykład są truskawki, albo kupię truskawki do domu, to biorę niucha, żeby jakoś zapamiętać. A jak jem, to próbuję zjeść tego trochę mniej, ale bardziej dokładnie. Tak ciamkać, gryz za gryzem, gryz za gryzem i doceniać każdy smak powoli, żeby zapamiętać te aromaty, zapamiętać ten smak. No i w sumie jest to coś, co pomaga dosyć mocno, bo na przykład wtedy mogę zacząć bardziej doceniać wino. Więc jak się zacząłem zastanawiać, tak, nie wiem, idę gdzieś nawet na łąkę, chociaż akurat tutaj, gdzie mieszkam, to za bardzo łąk nie ma, ale nawet jeżeli chodzi o mokrą trawę, asfalt, asfalt wilgotny, jakiekolwiek aromaty, które czuję, próbuję docenić oraz kubki smakowe, jak jeżeli coś jem, żeby zapamiętać. I w ten sposób bardziej większą przyjemność mi sprawiło picie wina, bo mogłem doświadczyć tego wszystkiego. I wino też nie piję jakoś niesamowicie dużo, piję tego mało, jak już to w ilościach testingowych, żeby właśnie spróbować, żeby doświadczyć.
W sumie tak się zastanowiłem, co by było, gdybym spróbował wprowadzić to w codziennym życiu, w sensie doceniać inne rzeczy. Bo kiedy akurat to pisałem, to było to, akurat byłem w, przy kompie i opisałem sobie całą ten moment, w, yy, kiedy to pisałem. A teraz w sumie czuję się dosyć niekomfortowo przed kamerą, bo nie jestem do niej przyzwyczajony. Mam strój na sobie w zasadzie, w którym wyszedłem z pracy. Mam nieogarnięte włosy i to widać w zasadzie oraz mam trochę zarośnięty zarost, ale czuję się poza tym dosyć konkretnie. Boli mnie głowa, trochę mnie tutaj wisiorek wyrywa włosy z klaty, których nie ogoliłem. I właśnie, mimo wszystko doceniam te wszystkie elementy tego dnia, bo skupiam się na najmniejszych szczegółach i każdy szczegół może mi coś powiedzieć. To, że mnie boli głowa, to prawdopodobnie fakt, że jest kiepska pogoda, ale bardzo, bardziej prawdopodobne jest to, że jestem zwyczajnie zmęczony. Niewyspany to znaczy, że muszę poprawić sen. Ewentualnie to, że dobrze by było trochę odpocząć i dłużej pomedytować. Kurde, naprawdę, takie, takie teoretycznie bzdety, ale warto znaleźć sobie coś, co można doceniać, co można nauczyć się doceniać. Więc akurat w moim przypadku było to wino i nie propaguję absolutnie picia alkoholu, a wręcz w szczególności na S I moim zdaniem lepiej byłoby zrezygnować, ale jestem hipokrytą, więc i tak będę pił, bo lubię wino. Ehm, ale warto znaleźć coś, co możecie naprawdę docenić. Zakładam, że jeżeli mnie słuchacie, to jesteście na początku swojej drogi albo dopiero zaczynacie. Prawdopodobnie macie coś, co bardzo lubicie, wiecie, że jest dla was niezbyt dobre, ale moglibyście to docenić troszeczkę bardziej. Nie wiem, granie, serial. Skupcie się na tym tak całym sobą. Jak słuchacie piosenki, to postarajcie wsłuchać w każde słowo, zrozumieć przekaz tej piosenki, nawet przeanalizować wszystkie możliwe ewentualności, jak może, jak, co to może znaczyć. Nie wiem, oglądanie filmu, to docenić tak stuprocentowo to, co oglądacie. Każdą scenę przeanalizować klatkę po klatce, może nie klatce po klatce, bo to by trochę długo zajęło, ale z drugiej strony niech długo zajmie. O to chodzi, tak? I takie docenianie szczegół po szczególe. I chodzi mi bardzo o rzeczy, które lubicie, bardzo lubicie. Ja akurat bardzo lubię wino. I w ten sposób zacząłem też doceniać bardziej jedzenie, a jedzenia to jest zdecydowanie druga rzecz. Chociaż jak lubicie srać, to nie wiem, czy akurat sranie dokładne jest takie, że poczucie każdego kloca wypadającego z dupska docenić, ale co kto lubi. Tak więc znajdźcie coś, co bardzo lubicie. Co bardzo lubicie robić, co bardzo lubicie słuchać i zacznijcie doceniać to krok po kroku. Ja zdecydowanie bardziej będę musiał przysiąść do tego i bardziej doceniać wino i skupić się na jeszcze innych aspektach tego. I może w ten sposób znajdę jeszcze inne lekcje, które będę mógł przekazać. Okaże się następnym razem.